Siemanko Limonianko, z tej strony Sibidau, dzisiaj jest trzeciego grudnia, więc kolejny dzień otwierania kalendarzy. Okazało się, że to jest drzewo, które można zrąbać siekierą, którą do tego dostaliśmy, a to jest prezencik. Prezencik, na, napisaliście mi, że to jest prezencik w, w komentarzach, więc dziękuję wam za to. Ale otwieramy i zobaczymy, czy nie będziecie mi musieli znowu podpowiedzieć. Mamy tutaj trzecie okienko. Tak samo jak w Lego Star Wars, bo zauważyłem, że wszędzie są w tym samym miejscu, we wszystkich Lego. Więc otwieramy trójkę. Wcisnęliśmy, więc można oderwać. Mamy crafting table, pochodnie i łopatę. Może będzie... Łopata to według mnie pasuje mocno do tego, bo tutaj wygląda tak, jakby miał ktoś nagle zacząć kopać. Więc układamy. Aby złożyć crafting table i pochodnie, potrzebujemy najpierw taki, taką, taki patyk, do którego doczepiamy taką żółtą, żółtego klocka jeden na jeden, a na górę pomarańczowego klocka jeden na jeden. Tak wygląda pochodnia. A tu mamy łopatę, którą możemy sobie tak kopać. Teraz składamy crafting. Wreszcie wiem, co to jest. Więc składamy crafting i mamy wszystko gotowe. Tutaj na przykład można stworzyć w craftingu pochodnie, kładąc węgiel i patyk tutaj, czyli na przykład tu powiedzmy, że to jest węgiel, a to patyk i tworzysz pochodnie. Więc pochodnia pasuje do tego. Tak samo jak łopatek można stworzyć w craftingu. Można zrobić takie coś, że na przykład stworzyłeś sobie łopatę, albo, a potem nie masz siekiery, na przykład nie masz siekiery, więc kopiesz łopatą dirta pod drzewem. Więc z Minecrafta to jest tyle. Chowamy. Mamy jeszcze zapasowe klocki, które się, się zostawię w woreczku, a odłożę po filmie. To na tyle z Lego Minecraft, a teraz zobaczmy, co jest w Lego Star Wars.
Tu już jest delikatnie taka otworzona, zauważyłem. I mamy tego robocika złotego C trzy P O, czy jak on tam się nazywał. Więc mamy minifigurkę, ale bardzo fajną. Tylko czemu on ma czerwone oczy? Co on jakiś opętany jest? Więc składamy i o, będzie dla niego siedzonko, dla niego i dla tego drugiego, tej małpki takiej. Więc mamy go. Wygląda on tak. No i w Lego Star Wars dostaliśmy takiego ludzika. Chyba w żadnym zestawie nie ma C, C trzy P O w takiej wersji z czerwonymi oczami. No to dostaliśmy crafting table, pochodnie i łopatkę. Więc jeżeli chodzi o ilość rzeczy, to wygrywa Lego Minecraft, ale w nim, ale te rzeczy tak naprawdę są też w innych zestawach. A tego nigdzie jeszcze nie widziałem, więc według mnie wygrywa Lego Star Wars. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!